Witam, z tej strony B O sto siedemnaście. Na starym kanale znany jako kubaxd siedem. Link będzie na moim kanale. Można tam wejść, zobaczyć moje starsze filmiki.
Finally, I get to use my...
Startuję z nową serią Risen trzy Tajemnice i Ciekawostki. W pierwszych odcinkach zajmiemy się sprawą legendarnych przedmiotów i będę wam pokazywał y, przedmioty wyspa po wyspie, lokacja po lokacji. Y, na pierwszy ogień pójdzie Wybrzeże Krabów, dlatego dzisiaj odcinek jest taki krótki, y, bo na wybrzeżu jest tylko jeden przedmiot.
Finally, I get to use my weapon.
I jeszcze dodam, że będę pokazywał nie tylko położenie samego przedmiotu, a także księgę, w której, z której możemy się dowiedzieć, gdzie przedmiot się znajduje. Dlatego też filmik zaczyna się w Caladorze, a nie na wybrzeżu. No i to by było na tyle. Słowem wstępu. Zapraszam do oglądania i oceniania.
Let's go slit a few throats. Well, that's that. I'm going to make a hat out of your skin. That was really close. This mine doesn't exactly look safe.
Are you scared the roof will cave in?
Scared? Ah, no. What a waste of prime sacrificial meat. I'm going to crush a few skulls now. Yes, ah!
He used a crab shell as a container for his experiments. One day, the crab shell became indestructible. So he set out for the Crab Coast, intending to stay there until he succeeded at replicating his stroke of genius. It's said he kept the crab shell in his chest. I see.
That was fast. Ugly thing, better squished. That was fast.
That will be the end of that creature! That was fast. Well, that's that.